1 maja rozpoczyna się na terenach byłego ZSRR okres znany pod nazwą Majskie, czyli majówka. To 9 dni, które mijają od Święta Pracy do 9 maja, czyli Dnia Zwycięstwa, kiedy życie w takich państwach jak Rosja czy Białoruś, w mniejszym stopniu Ukraina, niemal zanika. Skąd się wzięła ta wydłużona majówka? O tym opowiem w tym odcinku Kalejdoskopu Wschodu.
Красным мелом я рисую смело Mir trud maj. Красным мелом я рисую
Pierwszy dzień maja to oczywiście Święto Pracy, oficjalnie Międzynarodowy Dzień Solidarności Ludzi Pracy. Znane także u nas, choć w Związku Radzieckim obchodzone bardzo uroczyście. Występowało i występuje tam też pod nazwą Święto Wiosny i Pracy. W państwie, które jak Związek Radziecki walczyło z religią, Wielkanoc musiała być czymś zastąpiona. Święto obchodzone 1 maja nadawało się do tego doskonale. Nawiasem mówiąc, w tym roku przypadło ono w sobotę, a prawosławna i grecko-katolicka Wielkanoc na 2 maja. Rosyjscy komuniści pozdrawiali zatem w tym samym czasie i z okazji Święta Pracy, i Wielkiej Nocy. Warto dodać, że 1 maja ma zachodnie korzenie i upamiętnia amerykańskich robotników, którzy zginęli w czasie manifestacji w obronie swoich praw jeszcze pod koniec XIX wieku. Na terytorium carskiej Rosji pierwszy raz to święto obchodzono w Warszawie w 1890 roku. Wówczas w strajku wzięło udział 10 tysięcy robotników. Legalne obchody odbyły się dopiero w 1917 roku po rewolucji lutowej. Po rewolucji październikowej dzień ten stał się już oficjalnym świętem. Od 1928 roku dwudniowym. Ale początkowo było to święto Międzynarodówki Komunistycznej, a dopiero od 1972 roku był to Dzień Międzynarodowej Solidarności Ludzi Pracy. W czasach radzieckich świętowanie miało bardzo rozbudowany charakter, czego wyrazem była przede wszystkim parada czy też przemarsz, w czasie którego robotnicy, inteligencja, sportowcy i artyści wyrażali swoją miłość do władzy radzieckiej oraz demonstrowali osiągnięcia komunizmu, a także swoją solidarność z kolegami, którzy musieli żyć na zgniłym zachodzie.
Физкультурная молодежь братских республик вышла на Красную площадь в своих национальных костюмах. Они пришли сюда, лучшие спортсмены советского государства, из городов Прибалтики, с полей Украины и Белоруссии, из знойного Туркменистана, Узбекистана, плодородных степей Молдавии, солнечной Грузии и Армении.
Była to też okazja, żeby zobaczyć partyjnych przywódców całego Związku Radzieckiego w Moskwie, na Placu Czerwonym i poszczególnych republik w ich stolicach. Jeśli ktoś chciał, mógł włączyć telewizor czy radio, gdzie transmitowano te wydarzenia. Radzieckie kroniki filmowe pokazują także drugie oblicze tego święta, które po rozpadzie ZSRR wzięło górę. Odpoczynek nad jeziorem, morzem, czyli po prostu na przyrodzie. Ostatni raz oficjalna parada z przedstawicielami władz odbyła się w Moskwie w 90 roku.
2 lata później Rosja zmieniła nazwę tego dnia na Święto Wiosny i Pracy. Teraz marsze organizują przede wszystkim komuniści, szczególnie aktywni w tym roku wyborczym.
За бесплатное образование и нормальное здравоохранение. За то, чтобы человек в России никогда не был рабом, как хочет сегодняшняя власть.
Po zneutralizowaniu w dużym stopniu ruchu Aleksieja Nawalnego, to właśnie oni mogą stanowić główne zagrożenie dla rządzącej obecnie jednej Rosji we wrześniowych wyborach do Dumy, nawet jeśli określa się ich mianem koncesjonowanej opozycji. Stąd dla rosyjskich władz najlepsze jest zmarginalizowanie tego święta, czyli takie podejście, jakie ma wielu obywateli. 1 maja to tak naprawdę początek sezonu działkowego, czyli pracy na daczach.
Еду на дачу, работаю, грядки посадить, картофель. Уже можно сейчас, май месяц.
Podobnie jest na Ukrainie czy na Białorusi. Dacza, której chyba powinienem poświęcić odrębny odcinek, to nie tylko powrót do związków z ziemią. Wielu mieszkańców miast to osoby z awansu społecznego, których rodzice bądź co najmniej dziadkowie mieszkali na wsi. Ale działka to także źródło owoców i warzyw, które są istotnym wsparciem w niestabilnej sytuacji ekonomicznej. Dacza jest tak istotną częścią życia mieszkańców byłego Związku Radzieckiego, że zasłużyła sobie nawet na piosenkę, której autorem jest petersburski zespół Leningrad.
Я подыхаю на работе, потом бухаю, потом в блевоте домой приду, а дома ты, яичница, телек, герани, цветы. Вот будет лето, поедем на дачу.
Wracając do spraw poważnych, w tym roku święta majowe zostały wydłużone w Rosji ze względu na pandemię. Wolne było zatem od 1 do 10 maja. Ale niemal połowa pracodawców i przedstawicieli małego biznesu oświadczyła, że i tak będzie wówczas pracować. Co do pracowników, to ta liczba jest niższa i wynosi 16%. Jest to prawie 3 razy więcej niż 11 lat temu. Rosja, tak jak Ukraina, to państwa bardzo brutalnego kapitalizmu, gdzie pracownik ma pracować, a nie odpoczywać. Szczerze mówiąc, nie pamiętam dnia na Ukrainie, kiedy nieczynne byłyby supermarkety czy sklepy spożywcze, chyba poza porankiem 1 stycznia. Z opublikowanych przed 1 maja sondaży wynika, że na różnego rodzaju marsze i protesty miało zamiar się wybrać 3% Rosjan, niemal 3 razy mniej niż 11 lat temu, co może świadczyć o rosnącej apatii politycznej. Najczęściej czas ten Rosjanie mieli zamiar spędzić z rodziną albo na wspomnianej wyżej daczy. Tę odpowiedź wybrał co czwarty. I tutaj jedna uwaga na marginesie. To, że 1 maja demonstrują przede wszystkim komuniści, to wynik bardzo słabych związków zawodowych, zniszczonych paradoksalnie w czasach radzieckich. Jeszcze po rewolucji przez pierwsze 3 lata odgrywały one bardzo ważną rolę, w tym też polityczną. Później zostały zmarginalizowane do rozdawania wyjazdów do ośrodków wypoczynkowych i sanatoriów. Tak właściwie pozostało do dziś. Może na Białorusi mają one jeszcze dodatkową rolę polegającą na organizacji imprez okolicznościowych i ideologicznych. Ten kraj jest najbardziej zbliżony do modelu radzieckiego.
Sondaże mówią też, że pierwszy dzień maja jest świętem tylko dla 37% Rosjan. Na Ukrainie takich osób według ostatniego sondażu, jaki udało mi się znaleźć z 2018 roku, jest 33%. Tutaj dodatkowo pojawia się podział regionalny. W zachodniej części świętuje co piąty Ukrainiec, a we wschodniej aż dwa razy więcej osób. Wracając do Rosji, według sondaży najważniejsze święta dla obywateli tego kraju to Nowy Rok i Dzień Zwycięstwa, czyli 9 dzień maja. Obchodzi je odpowiednio 77 i 78% respondentów. Krótka uwaga, na Zachodzie i w Polsce za dzień zakończenia II wojny światowej uznaje się 8 maja. W nocy z 8 na 9 1945 roku Niemcy podpisali akt kapitulacji. W Moskwie było już po północy, stąd data 9 maja. Na marginesie w Polsce do 2015 roku formalnie obchodzono 9 maja jako Narodowe Święto Zwycięstwa i Wolności. W PRL było to święto państwowe, ale nie dzień wolny od pracy. Od 2015 roku, 8 maja, w Polsce obchodzimy Narodowy Dzień Zwycięstwa. Wracając do byłego Związku Radzieckiego. Mówiąc o Dniu Zwycięstwa, musimy pamiętać, że dla mieszkańców Rosji czy Białorusi i częściowo Ukrainy chodzi tutaj o wygraną w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. Jest to okres od 1941 do 1945 roku, czyli ten, gdy Związek Radziecki walczył przeciwko III Rzeszy. Wielu z nich nie wie, że wcześniej przez 2 lata Stalin był sojusznikiem Hitlera. Straty ludności oceniane są na od 9 do 46 milionów osób. Najbardziej prawdopodobna liczba to 23-24 miliony. Spośród wojskowych ofiar najwięcej 2/3 stanowili Rosjanie, niemal 16% Ukraińcy. Każdy zatem z mieszkańców byłego Związku Radzieckiego ma w swojej rodzinie kogoś, kto zginął na froncie. Wielka Wojna Ojczyźniana jest zatem czymś, co łączy państwa byłego ZSRR. Oczywiście poza nadbałtyckimi, dla których II wojna światowa była początkiem radzieckiej okupacji. Takie poglądy można spotkać też w zachodniej części Ukrainy, na przykład we Lwowie. Dzień Zwycięstwa nie zawsze jednak był tak hucznie obchodzony jak obecnie. Pierwsza parada zwycięstwa odbyła się niemal od razu po zakończeniu II wojny światowej, 24 czerwca 1945 roku. Kolejna dopiero 20 lat później, 9 maja 1965 roku. Rozmiar cierpień od razu po wojnie był tak ogromny, że władze nie robiły z tego militarystycznego święta. Początkowo był to dzień wolny tylko w latach 1945-47. W 1965 roku znów go wprowadzono. Można powiedzieć, że im dalej od zakończenia wojny, tym większa jej idealizacja, heroizacja i militaryzacja święta. Parady odbyły się za czasów ZSRR tylko trzykrotnie, nie licząc 1945 roku. W okrągłe rocznice w 65, 75 i 85 roku.
Później, po rozpadzie Związku Radzieckiego, zaczęto je organizować co rok od 1995 roku, ale z udziałem sprzętu wojskowego dopiero w 2008 roku, co można było uznać za zapowiedź militarnej agresji na Gruzję. Parada pokazuje zatem potęgę wojskową współczesnej Rosji. Jest także wyznacznikiem, kto jest sojusznikiem Kremla, a kto nie. W czasach Związku Radzieckiego byli to m.in. goście z Polskiej Republiki Ludowej, nie tylko na trybunie, ale też na samym Placu Czerwonym.
Идет колонна ветеранов войска польского. Ее возглавляет участник Парада Победы 1945 года генерал дивизии Зигмунд.
Wyjątkowo słabo wypadło to w tym roku, kiedy jedynym prezydentem obok Władimira Putina był Emomali Rahmon z Tadżykistanu. W zeszłym roku parada odbyła się pod koniec czerwca ze względu na pandemię koronawirusa. Na trybunie pojawił się m.in. ówczesny prezydent Białorusi Aleksandr Łukaszenka z synem Kolą oraz jego mołdawski kolega Igor Dodon. Najbardziej interesująca sytuacja miała miejsce w 2015 roku, w 70. okrągłą rocznicę zakończenia II wojny światowej. Odbyło się to rok po aneksji Krymu, zestrzeleniu samolotu malezyjskich linii lotniczych z rosyjskiego Buka i wsparciu dla separatystów w Zagłębiu Donieckim. Lista gości, głównie zachodnich, którzy odmówili udziału, była dłuższa od tych, którzy przyjechali. Obecni to przede wszystkim przywódcy krajów byłego Związku Radzieckiego i tzw. państw rozwijających się. Za to w 2005 roku, kiedy jeszcze Zachód wiązał jakieś nadzieje z Władimirem Putinem, na 9 maja do Moskwy przyjechali m.in. prezydenci Francji i Stanów Zjednoczonych oraz Polski Aleksander Kwaśniewski. Na marginesie wówczas od rosyjskiego szefa państwa jubileuszowy medal otrzymał generał Wojciech Jaruzelski. Może warto przypomnieć tutaj jeszcze o 1995 roku, gdy premier Józef Oleksy pojechał na paradę do Moskwy, wbrew sprzeciwom prezydenta Lecha Wałęsy. Została po tym oprócz sporu piosenka Kazika na żywo Łysy jedzie do Moskwy. Dzień Zwycięstwa ma także swój ludzki wymiar. Widać naprawdę wielki szacunek do weteranów, którzy tego dnia dostają kwiaty i słyszą powiedziane z całego serca dziękuję od zwykłych Rosjan, Białorusinów czy Ukraińców. Często jednak ten szacunek staje się jego parodią, wyścigiem zniżek wśród supermarketów. Na przykład w tym roku Rostelekom na Syberii daje dodatkowe 100 minut na rozmowy i 116 rubli, czyli 6 zł zniżki na abonament dla weteranów. A władze w Kerczu zorganizowały niewielką paradę na blokowisku i koncert na zaniedbanym podwórku.
В парадном расчете принимает участие 115-я отдельная бригада особого назначения.
To ostatnie doskonale obrazuje realne podejście do weteranów, którzy na co dzień zmagają się z niskimi emeryturami i ciężkimi warunkami życia, ale za to 9 maja dostaną goździk i słowa Spasiba diedu za pabiedu. Ura patrioci mogą też sobie kupić taką naklejkę na samochód. Wydaje mi się, że najlepiej wygląda ona na niemieckich autach, wraz z inną naklejką na Berlin. Cena każdej to około 80 rubli, czyli mniej niż 4 złote. Niektórzy komentatorzy mówią wręcz o pabiedobiesiu, określając tym słowem histerię otaczającą to święto, gdzie dramat milionów zabitych pozostaje gdzieś na dalekim planie.
Pamięć o weteranach Kreml wykorzystał nawet do walki z Aleksiejem Nawalnym. W ubiegłym roku opozycjonista skrytykował film reklamowy, który zachęcał do głosowania na rzecz kremlowskich poprawek do konstytucji, nazywając występujące w nim osoby sprzedajnymi lokajami i zdrajcami. Wśród nich był weteran Ignat Artiomienka. Jego krewni jakoby złożyli skargę w prokuraturze, a ta dopatrzyła się zniesławienia byłego żołnierza Armii Czerwonej i próby dyskredytacji Związku Radzieckiego. W rezultacie Aleksiej Nawalny ma zapłacić 850 tysięcy rubli, czyli około 42 tysięcy złotych, za to, że zamachnął się jakoby na największą świętość. Po jednej stronie medalu mamy zatem gloryfikację czasów radzieckich, a po drugiej określanie wszelkich wrogów władz mianem faszystów. Tak robi na przykład Aleksandr Łukaszenka, starając się udowodnić, że biało-czerwono-biała flaga to jedynie sztandar współpracowników III Rzeszy. Białoruska opozycja odpowiada białoruskojęzyczną przeróbką radzieckiej pieśni Święta Wojna, która zaczyna się od słów Powstań kraju ojczysty, w oryginale Wstawaj kraju ogromny.
Паўстань, краіна родная, паўстань на люты бой. З фашысцкіх злыдняў кодлаю, з дыктатарскай ардой.
Miano faszystów władze na Kremlu wykorzystują obecnie wobec Ukrainy. Stąd właśnie w Kijowie zdaniem Moskwy rządzi faszystowska junta, a separatyści w Doniecku czy Ługańsku nosili tak zwane wstążki świętego Jerzego, których korzenie sięgają jeszcze XVIII wieku. Używanie ich przez wrogów faszystów w XXI wieku zaczęło się w 2005 roku, gdy były one wykorzystywane w finansowanej z rosyjskiego budżetu akcji, która odbywała się właśnie w okolicach Dnia Zwycięstwa i kolorystyką nawiązywała do jednego z radzieckich medali. Każdy, kto chciał pokazać, jak bardzo pamięta o weteranach, właśnie przypinał sobie taką wstążkę. Po próbie budowy tzw. Noworosji w 2014 roku symbol ten stał się zakazany na Ukrainie. Niemile widziany jest w Gruzji, czy na Litwie, Łotwie i w Estonii. Paradoksalnie nawet najwięksi sojusznicy Rosji, jak Kazachstan czy Białoruś, stworzyły swoje własne symbole. Utrudniają także organizację takich imprez jak Nieśmiertelny Pułk, którego uczestnicy niosą zdjęcia żołnierzy, którzy zginęli w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. Świadczy to tylko o tym, że władze tych krajów doskonale zdają sobie sprawę, jakie zagrożenie stanowi dla nich Rosja i jej działania w sferze symbolicznej. Istotne jest także to, że Kreml często mówi o ludziach radzieckich lub Rosjanach jako bohaterach wojny. Przedstawiciele innych narodów rozpływają się gdzieś wśród milionów ofiar, co oczywiście nie za bardzo im się podoba. Przed tegorocznymi obchodami zwracałem uwagę na ten fakt na przykład kazachskie media, mówiąc wręcz o zawłaszczaniu historii przez Moskwę. Na marginesie zawłaszczeniu ulegają też oddolne inicjatywy. Wspomniany wyżej Nieśmiertelny Pułk czy wstążki świętego Jerzego. One z kolei przejmowane są przez państwo.
Podejście do Dnia Zwycięstwa znacznie zmieniło się w ostatnich latach na Ukrainie w związku z rosyjską agresją. Od 2015 roku są tam dwa święta. 8 maja jest Dzień Pamięci i Pojednania, a 9 maja Dzień Zwycięstwa nad nazizmem w II wojnie światowej. Symbolem jest czerwony mak. Na Ukrainie mówi się właśnie już o II wojnie światowej, a nie Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. Jest to związane z tym, że akcent położono teraz na okres trwania walk na terytorium obecnej Ukrainy od września 1939 roku i uczestnictwo Ukraińców w wojskach innych państw, np. polskim. Temat kolaboracji z Niemcami pojawił się ostatnio przy okazji kwietniowego Marszu Pamięci SS Galicjen, który odbył się w Kijowie. Wzięło w nim udział kilkaset osób. Został on zdecydowanie skrytykowany przez miejscowy Instytut Pamięci Narodowej. Drugą zmianą jest to, że więcej mówi się o cierpieniach ofiar, a nie o tym, że Związek Radziecki wygrał, nie wspominając, jaką cenę za to zapłacił. Z badań socjologicznych wynika jednak, że 52% Ukraińców chce świętować 9 maja, 16% 8 maja, a 30% zarówno 8 jak i 9. Ale o ile jeszcze 10 lat temu o pakcie Ribbentrop-Mołotow zapewne mało kto słyszał, o tyle według ostatnich badań aż 48% Ukraińców uważa, że II wojna światowa była następstwem spisku Hitlera i Stalina. 29% nie zgadza się z tym stwierdzeniem, 23% nie ma zdania. Podsumowując, Władimir Putin bardzo lubi radziecką tradycję. Odwoływanie się przez Kreml do 1 maja jest absurdalne w kraju, w którym nie ma mowy o jakichkolwiek prawach pracowniczych. Rocznice rewolucji październikowej też odpadają. W końcu nie można świętować czegoś, co w oficjalnej historiografii jest przedstawiane jako przejęcie władzy przez lud, czyli to, czego Władimir Putin najbardziej się obawia. Stąd wybór padł na 9 maja, dzień zakończenia Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, o której pamiętają mieszkańcy wszystkich krajów Związku Radzieckiego. Kreml zjadł jednak własny ogon, zawłaszczając to święto i używając go do propagowania własnej potęgi, w tym militarnej. Wywołało to zrozumiałą reakcję nie tylko Ukrainy, Gruzji czy państw nadbałtyckich, ale także najbliższych sojuszników, jak Białoruś czy Kazachstan. Oczywiście w tym podcaście nie udało mi się poruszyć wszystkich kwestii związanych z Wielką Wojną Ojczyźnianą, na przykład jej przejawów w kulturze, mniej i bardziej popularnej. Na pewno będzie jednak okazja, żeby do tego wrócić. A ja zachęcam do wspierania moich podcastów na Patronite i Zrzutce. Wystarczy wpisać tam po prostu Wschód, tak nazywa się mój podcast, który wychodzi co piątek, a następny Kalejdoskop Wschodu już za 2 tygodnie. Do usłyszenia. Żegna się z Państwem Piotr Pogorzelski.